Słuchajcie, teraz przed nami Marcin, Marcin Rudzik, który jest podcasterem, który jest C E O Brand Active, które należy do Divante. To też taki był duży, duży sukces tak naprawdę rzeszowskiego, rzeszowskiego tu świata biznesu. Marcin jest rewelacyjnym człowiekiem, którego, który był moim, moim studentem, musiałem to powiedzieć. Musiałem to powiedzieć, nie ustalałem tego z Marcinem, ale cieszy mnie to niezmiernie. No cóż, oddaję ci scenę. Gromkie brawa dla Marcina.
Dzięki.
Merytorycznie o ecommerce. To podcast dla wszystkich zajmujących się sprzedażą w internecie. Praktyczne porady, rozmowy ze specjalistami i właścicielami sklepów internetowych. Zaprasza Marcin Rudzik.
Musiałem sobie to włączyć, żeby czuć się jak na podcaście, bo wiecie, przez ostatnie dwa lata głównie mówię do mikrofonu, do ściany, do kamerek internetowych. Także strasznie cieszę się, że tutaj jesteście, że możemy porozmawiać, że się widzimy na żywo. No i na wstępie dziękuję wam, że kolejne dwadzieścia pięć minut swojego życia, czy bardzo cennego czasu poświęcicie właśnie na moją prelekcję. Słuchajcie, przez ostatnie kilka lat spotykałem się z przedsiębiorcami, ze specjalistami ecommerce, z menadżerami, właścicielami sklepów internetowych i zbierałem różne przemyślenia. I właśnie dzisiaj stwierdziłem, że podzielę się z wami tymi przemyśleniami, taką średnią doświadczeń, jak to mówię. Brand Active, firmą, którą zarządzam, pozwala mi e, uczestniczyć w wielu projektach ecommerce, w analizach przedwdrożeniowych, wiele audytów, jakichś analiz przedwdrożeniowych przechodzi przez moje ręce. To też daje mi jakąś taką średnią doświadczeń. Tak jak Łukasz wspomniał, Divante, moi koledzy, partnerzy z Divante również są dla mnie ogromną wartością. Dzięki temu mogę obserwować największe projekty ecommerce nie tylko w Polsce, ale również na świecie. Ale przede wszystkim podcast i wielu wspaniałych gości, których widzicie tutaj za mną. Gości, którzy sprawili, że zaczęły mi się otwierać oczy na ecommerce trochę od innej strony. Tych gości jest wielu jeszcze innych, wielu wspaniałych, wiele rozmów jeszcze nie zostało opublikowanych. I właśnie taki tip dla was, podcast. Wspaniała rzecz. Słuchajcie, trzydzieści osiem odcinków temu, bo mam teraz około czterdzieści, nie sądziłem, że tak to się potoczy. Nie sądziłem, że będę mógł dotrzeć do tak wielu wspaniałych ludzi z e-commerce'u. Dzisiaj dostaję sam wiele propozycji i wybieram. Generalnie mógłbym w pół roku w przód zaplanować sobie rozmowy z najlepszymi ludźmi e-commerce w Polsce. I to czynię. Także jeżeli myśleliście o podcaście, to polecam wam, naprawdę warto to prowadzić w swojej branży. Wiem, że tu podcasterzy też są, widzę ich na sali. Też chyba jest nawet wystąpienie, chyba Stryja Karol będzie występował, tak? Tak widziałem w agencie, także też zawodowy podcaster. Także podcast umożliwia wiele wspaniałych możliwości, tak, do, do rozwoju. Jeżeli chodzi o mnie, Słuchajcie, ja nie jestem geekiem technologii. Ja nie jestem geekiem marketingu. Ja staram się mówić o sprawach przyziemnych. Skupiam się w firmie na budowaniu zespołów, na budowaniu strategii, pomagam moim klientom e-commerce również w tym zakresie. I myślę, że mógłbym się nazwać takim specjalistą do spraw przyziemnych. I właśnie o takich sprawach przyziemnych dzisiaj z wami chciałem porozmawiać. Opowiedzieć wam o sprawach przyziemnych w e-commerce. Nie o marketingu, nie technologii. Wcześniej o sprawach przyziemnych, bo ekspertów jest dużo więcej ode mnie lepszych. I u mnie we firmie, i na tej sali występują i będą występować. Wam oddaję, że tak powiem, to miejsce. Ja chciałbym porozmawiać o takich prostych rzeczach, które nie są odkrywcze. O wielu sprawach się tutaj przypomniecie sobie po prostu. Rok temu rozpocząłem swój felieton w e-commerce w praktyce właśnie od takiego artykułu. Siedem lekcji, siedem wniosków z audytów i setek rozmów e-commerce. I czegoś mi brakowało przez ostatni rok. Brakowało mi jakiegoś jeszcze jednego wątku, że coś jeszcze jest, coś się jeszcze kryje pod tymi siedmioma lekcjami. I chyba wymyśliłem i powiem wam o tym pod koniec mojej prelekcji. Widzę też na sali osoby związane z taką stroną dostawcy usług po stronie agencji i mam do was pytanie. Ile razy powiedziałeś klientowi, że ma beznadziejny produkt? Zdarzyło się wam to? Że przychodzi do was biznes, chce rozwijać, chce korzystać z waszych usług, patrzycie na to i widzicie, że ten produkt jest beznadziejny, że za niska marża. No, chce korzystać, ale widzicie, że ten biznes na podstawie waszego doświadczenia jest już w jakiś sposób skazany na pewną porażkę? Że szkoda byłoby wykładać tą, tą kasę, ten budżet? Słuchajcie, kiedy zacząłem mówić to klientom, zaczęli ode mnie odchodzić. To było kilka lat temu. Na szczęście teraz przychodzą już tacy, którzy mają wspaniałe budżety, wspaniałe projekty, ale potraktowałem to jako dobry uczynek, bo hmm, czasami po prostu trzeba powiedzieć prawdę, tak? Powiedzieć sobie wprost, że, że ten biznes się nie uda, bo wiele zaczyna się od czego? Od produktu. I w ten sposób zacznę wam opowiadać historię moich najlepszych gości z podcastu, najlepszych z e-commerce. To są ludzie, którzy mieli wspaniały pomysł na biznes. Mieli pomysł na produkt. To jest najważniejsze. Produkt, od tego zaczynamy. Nam się czasami wydaje, że jak wchodzimy do e-commerce'u, to marketing, technologia, produkt sprzeda się sam. No nie. Tak samo jak w zwykłym handlu. Od produktu się zaczyna. Często znaleźli go na podstawie analiz, w podróży. Mieli nosa, wiedzieli, jaki trend będzie, wiedzieli, co się będzie sprzedawać za jakiś czas. Najlepsi mają produkt, który znają. Są ekspertami w tym produkcie. Dzięki temu później cały customer service, customer care jest zdecydowanie wygodniejszy, lepszy. Customer experience wokół tego. Czyli zaczynamy od produktu, który znamy. Jeżeli ja nie znam, a uważam, że to się będzie dobrze sprzedawać w biznesie, to szukam ekspertów, szukam wspólników, oddaję udziały po to, żeby mieć tylko ludzi na pokładzie, którzy ten produkt znają.
Produkt, który ma odpowiednią marżę. No, mega często ludzie zapominają o tym w e-commerce. Zapominają małe i średnie przedsiębiorstwa, które chcą być tymi większymi, zapominają o kwestii marży, po prostu. Marżowość produktu odpowiednia, bo jeżeli chcę mieć biznes, który będzie zatrudniał kilkaset osób, będzie miał, e, wiecie, milionowe, setki milionów przychodów i wybiorę produkt, który nie ma odpowiedniej marży, albo ta marża nie pozwoli nam skalować się, no to, to nie osiągnę tego sukcesu. Oczywiście są branże, gdzie jest marża kilka procent, kilkanaście, kilkadziesiąt, ale na, na początku trzeba sobie już zdać sprawę, że marża to jest rzecz, którą ciągle kontroluję. Produkt, który da się skalować. Produkt, który da się skalować, czyli produkt, który będę mógł rozwinąć, nie kilka sztuk. Jeżeli chcę mieć znowu biznes duży, to nie wchodzę w branżę, nie wchodzę w kategorię, gdzie zaraz mi się skończy w ogóle, wiecie, bo sufit będzie tuż nisza, nisze są fajne, ale jeżeli chcę mieć biznes, a zakładam, że większość ludzi, którzy chcą osiągnąć największy sukces w e-commerce, chcą mieć ogromny biznes, dużo rekordów w bazie, duża możliwość wyboru dla klientów, że jak wchodzą do sklepu, to mogą wyjść, wyjść z produktem, a nie szukać braki na magazynach, za mało rekordów. To jest też ta kwestia. Właśnie czasami zapominamy, że e-commerce to po prostu handel, czyli commerce. A jak zapominamy o tym, to zapominamy, że w naszych strukturach powinny być osoby, które znają się na tym handlu, którzy są świetnymi kupcami. Takie stanowisko kupiec w e-commerce normalnie funkcjonuje. A jak spotykam się z małymi, średnimi przedsiębiorstwami, to widzę, że oni zapominają w ogóle o takich stanowiskach, bo często prezes robi za to, za to, za tą osobę, albo dyrektor e-commerce. To są kluczowe zespoły. Najlepsi o tym wiedzą. Najlepsi mają najlepszych kupców, a czasami po prostu ich mają. Tak? Po prostu mają ludzi, którzy jeżdżą na kolację, spotykają się, negocjują warunki, targują ceny. To, to jest rola kupców, bajerów też tak się mówi po angielsku. <clears throat> Zespół, bo zaczęliśmy mówić o zespole. Najlepsi mają zespół. Wiemy, że jak mamy już produkt, wiem, mamy już e, pomysł na to wszystko, no to musimy mieć zespół. Sami niewiele możemy zdziałać, jak w każdym biznesie. I Mikołaj Wezdecki w trzydziestym szóstym odcinku powiedział super słowa. Można sobie zadawać pytanie, skąd się bierze kultura organizacyjna. I on tworzy osoby w roli prezesów, właścicieli i myślę, że to duża zasługa w tym jest naszego prezesa, który nie boi się innowacji, nie boi się podejmować decyzji o wchodzeniu w nieszablonowe projekty. I później w ten sposób myślenia jest propagowany na ludzi, którzy w tej firmie pracują. Zobaczcie, zaczyna się to od samej góry, od lidera, od prezesa. Znamy eobuwie z nieszablonowych projektów. Właśnie dlatego tak się dzieje, ponieważ pozwala się zespołowi popełniać błędy. Innowacja to też jest mnóstwo popełnionych błędów. Taka znana zasada, którą sobie warto przypomnieć, ja sobie ostatnio też coraz częściej przypominam, tyczy się ogólnie w biznesie, zatrudniaj wolno, rekrutuj szybko.
Zatrudniaj wolno, zatrudniaj wolno, zwalniaj szybko. Tak. E, także warto o tym czasami przypominać również, jeżeli chodzi o zespoły e-commerce. Ale wracając jeszcze do tego lidera, do tego e-commerce'u, kto zaczyna być liderem, kto jest dyrektorem e-commerce. Słuchajcie, to nie jest przesadzona ilustracja. Właściciel, lider powinien być w każdym miejscu, gdzie się rozlało mleko, żeby mieć szeroką perspektywę. Mówimy dużo o delegowaniu, o zespołach, ale lider musi się skupiać na e-commerce, musi wiedzieć, co się dzieje, żeby móc podejmować decyzje, trafne decyzje, mając szeroko spojrzenie na cały biznes. Lider to jest osoba, która skupia się na e-commerce. Nocami śni, zastanawia się, jak go rozwinąć. Najlepsze e-commerce tak robiły. Dlaczego o tym mówię? Bo wielu prezesów, wielu właścicieli tych małych, średnich i dużych przedsiębiorstw, którzy chcą przejść do transformacji, traktują e-commerce jako drugi projekt. Zatrudnię dyrektora e-commerce, wiceprezesa, rób, działaj. Ja robię dalej swoje. Słuchajcie, jeżeli nie idzie przykład z góry, jeżeli pracownicy, ludzie widzą, że prezes nie traktuje e-commerce jako najważniejszy, nie budzi się w nocy, jeżeli jest, wiecie, jakiś tam Black Friday i zawiesił się serwer, tylko deleguje, to im to pokazuje, że to nie jest najważniejsze. Więc właściciel, rola właściciela, najlepsi o tym wiedzą, najlepsi są bardzo dobrymi liderami e-commerce. Jeżeli to już wszystko mamy, to przychodzi czas na analizy, na podejmowanie decyzji, w którym kierunku iść, gdzie zwiększać marżę. Czasami trzeba rezygnować z pewnych kampanii i najlepsi nie bazują tylko i wyłącznie, wiecie, na C T R-ach, na współczynnikach konwersji, tylko analizują całe mnóstwo innych jeszcze wskaźników, między innymi lifetime value. Ale żeby podejmować dobre decyzje, trzeba dużo działać na cyfrach. Ich nie boją Excele, nie parzą, po prostu oni cały czas siedzą w tych tabelkach, analizują, plus mają do tego intuicję, bo można dużo analizować, ale intuicja jest bardzo ważna. Taka rzecz, której no nie, nie ma recepty na intuicję, po prostu ją trzeba mieć. Najwięksi, najlepsi Business Intelligence i całe systemy B I wdrażają po to, bo traktują to jako kolejne serce firmy. Jest E R P sercem firmy, jest platforma sprzedaży, W M S, cały magazyn jest sercem firmy. No i często się kończy tyle. Ale żeby podejmować dobre decyzje, Business Intelligence trzeba wdrażać od samego początku, bazować. Dla tych e, mniejszych, mikro i średnich ja też przygotowuję czasami różne Excele. Gdybyście mieli ochotę w ogóle zacząć swoją przygodę z jakimś Business Intelligence, jeżeli tak to można nazwać, to tutaj podaję link. Można sobie pobrać te Excele. Ja takich Exceli mam mnóstwo, jakbyście chcieli więcej, to odezwijcie się do mnie, które pozwalają nam mierzyć jakieś takie kwestie, jak gdzie dokładamy do przesyłki, jaka jest marża, koszty zmienne, o takich rzeczach, których często zapominamy. To wszystko trzeba scalać do, do całości. <clears throat> Skoro już analizujemy, to też musimy podejmować dobre decyzje i nie wydawać na prawo i na lewo. Oszczędności od początku. Nawet jeżeli mamy inwestora, to w e-commerce łatwo przepalić budżety. Odpalić kampanię, pach, nie ma. Dlatego najlepsi zadają sobie pytanie, bardzo mądre pytanie, ostatnio usłyszałem. Co zrobić, a co kupić? Co zrobić wewnętrznie, wewnętrznymi zasobami? Tak, żeby zbudować kompetencje, żeby zbudować zespół, żeby zbudować wartość. A co kupić, żeby nie przepalać tego czasu, bo możemy kupić rozwiązanie, które jest gotowe. Ale najlepsi nie kupują wszystkiego i najlepsi też nie robią wszystkiego sami. Najlepsze firmy nie mają wszystkich agencji marketingowych u siebie, swoich zespołów, nie mają e, programistów. Czasami mają zespół utrzymaniowy, czasami na zewnątrz część delegują, po prostu to dywersyfikują i to jest bardzo ważne, żeby nigdy nie zostać z ręką w nocniku. To pytanie trzeba sobie zadawać, je zadają najlepsi. Decyzje. Wiecie, jak mnóstwo jest do podejmowania decyzji w e-commerce, w ogóle w internecie. Ciągle jesteśmy atakowani różnymi projektami, e, propozycjami, co moglibyśmy robić. I to jest mega, mega trudne. I teraz takie słowa, które może nie będą najbardziej popularne na tej konferencji. E, Powiedział to Sławek Komiński w dziewiątym odcinku mojego podcastu. Case'y są dobre, żeby o nich opowiadać na konferencjach, czy uczyć studentów, natomiast życie to potem zawsze weryfikuje. I najważniejsze jest to, żeby dostosować to do swoich możliwości finansowych, operacyjnych, organizacyjnych i znaleźć własną drogę. I to jest klucz. Oczywiście mnóstwo case'ów tutaj znajdziecie i wdrażajcie je, tylko zastanówcie się, czy one pasują do waszych finansów, do waszych kwestii operacyjnych. Nad tym trzeba myśleć, nad tym trzeba weryfikować i nie rzucać się od razu na wszystko, bo jest modne, tak? Najlepsi o tym wiedzą i czasami się możecie zastanawiać, czemu taki duży sklep nie ma wdrożonego tego i tego. Bo nawet nie zdajemy sprawy, ile tam jest kwestii operacyjnych od środka, których my nie wiemy, a oni wiedzą, tak? Wiele biznesów przechodzi do online'u ze sklepów takich tradycyjnych, stacjonarnych. I co to znaczy? Że również przechodzą do online'u ludzie, którzy wywodzą się z offline'u. I teraz opowiem wam o kwestii, która często widzę w mikro, w małych, średnich przedsiębiorstwach, gdzie firmy chcą rosnąć, chcą mieć e-commerce i zaczynają łączyć doświadczenia. Spotykają się handlowcy offline, ludzie z online i zupełnie często to są dwa inne światy. Nie? Tu mówimy o takim omnichannelu, czyli łączenie tych doświadczeń. I to jest kluczem, żeby te dwa światy połączyć. Czasami bardzo odważnymi decyzjami. Szymon Bujalski, jak jeszcze pracował w Empiku, powiedział w dwudziestym ósmym odcinku: zaczęliśmy patrzeć na klienta nie jak na klienta retailowego, który przychodzi do salonu, i na klienta online, który przychodzi tylko na Empik. Zaczęliśmy burzyć te mury, które były między retailem a kanałem online. Połączyliśmy dwie spółki i zaczęliśmy krok po kroku wdrażać całą strategię omnichannelową. Zobaczcie, jakie odważne decyzje. Łączymy spółki, idziemy omnichannel na równych. Nie ma, że jest klient ważny i ważniejszy. Nie?
Jak często widzę rozmowy pomiędzy tymi dwoma stronami, offline, online, to jest tak, oni, my. W internetach, w normalnym sklepie. Oni nie rozumieją handlu, oni nie rozumieją e-commerce. Naprawdę dużo wojen widziałem na podstawie, między tymi dwoma światami. Dochodzi jeszcze taka kwestia jak motywacji, rozwoju tych ludzi, którzy mają pracować, jeżeli wywodzą się w offline'u. Jak wiecie, w offline większość handlowców jest motywowanych marża, przepraszam, prowizjami. No i teraz zastanówmy się, jak ma, możemy prowizję rozliczać po stronie e-commerce'u. No to co? S E O-wca – prowizja. Specjalista do P P C – prowizja. Social media – prowizja. Przecież to są też handlowcy, przecież oni sprawiają, że ludzie kupują, nie? I oni tego też nie rozumieją po tamtej stronie, a ci też nie rozumieją myślenia tamtych, nie? Kluczem jest właśnie zburzyć te wszystkie przyzwyczajenia, stereotypy i tworzyć wspólnie, wypracować pewne schematy, rozmawiać. Wiele firm, które mamy w e-commerce, nie tylko w e-commerce, to są firmy rodzinne. W Polsce działa ponad dwa miliony firm rodzinnych. Te loga, które widzicie, to są też firmy, które mają całkiem niezłe e-commerce. I wiele fajnych firm rodzinnych e-commerce'owych istnieje. Ale powiem wam, że firmy rodzinne to również często utrapienie. Firmy rodzinne za to, że są rodzinne, za to, że są zbyt dużymi klanami i nie dopuszczają ludzi z zewnątrz, nie potrafią się rozwinąć. Wiele e-commerce'ów jest wspaniałych w firmach rodzinnych. Firmy rodzinne są super, bo mają świetne D N A, atmosferę, pewne wartości i najlepsi potrafią być nadal firmy, firmami rodzinnymi, przenosić te wartości do większej skali, ale zatrudniają lepszych od siebie, ufają ludziom. Nie? Wiecie, wiecie, wiecie o czym mówię? Firmy rodzinne, gdzie jak często ciężko jest z kimś rozmawiać czasami, żeby zatrudnić kogoś lepszego od siebie, dyrektora e-commerce, który będzie popatrzy na to innego, na, z innej strony. Kiedy to już wszystko mamy, przychodzi też taki czas na automatyzację. I najlepsi wiedzą, że od samego początku trzeba automatyzować. Takie ogólne słowo automatyzacja, moglibyśmy osobne prelekcje mówić o tym, też są lepsi od tego, który mogliby o tym mówić. Ale automatyzować po to, szczególnie kiedy mamy niskie marże, żeby, żeby po prostu sprzedawać więcej. Ostatnio rozmawiałem z kolegami wczoraj tutaj, mówili, że ich konkurencja ma kilkadziesiąt osób zatrudnia, ma podobne lub mniejsze przychody, a oni w zespole mają dziesięć dwanaście osób i obsługują to samo. Co to znaczy? Że odrobili lekcję z automatyzacji, mają większe zyski. Większe zyski, więcej możliwości inwestowania. Najlepsi tak robią. A wiecie, co jest najczęstszym spowalniaczem? Może nie najczęstszym, ale częstym spowalniaczem transformacji w małych i średnich, ja zaznaczam, w małych, średnich, w mikro sklepach internetowych, ogólnych sklepach, w mojej opinii. Mam nadzieję, że tutaj nie ma tych osób na sali, bo to nie, to nie ma reguły. Biura rachunkowe i księgowi.
Jesteś? Jest. Jesteś. E, tak, ale wiesz, o czym mówię, nie? Rozmawialiśmy w podcaście z kolegą twoim. E, o co chodzi? No, jest wiele biur rachunkowych, wiele takich nawet wewnętrznych, zewnętrznych, które po prostu nie mogą przyjąć do, do świadomości, że nie trzeba wystawiać e, paragonów. Nie? Że można fiskalizować online, że można wycofać się z kasy fiskalnej. Takie przyzwyczajenia z wielu poprzednich lat. Ale ja się nie dziwię, bo wiecie, e-commerce, prawo się zmienia, setki zmian w podatku, więc ja im się nie dziwię. Żałuję tylko, że nie ma szkoleń dla e-commerce księgowych, tak? Może są, ale powinno się więcej o tym mówić. I najlepsi o tym wiedzą i bardzo dużo uwagi poświęcają od samego początku księgowości, prawu podatkowemu, gdzie można coś zoptymalizować, gdzie można coś przyspieszyć, właśnie żeby automatyzować, wiecie, korekty, reklamacje. Jeżeli ktoś nie działa w dwudziestym pierwszym wieku, no to robi wszystko papierkowo, nie? To jest mega ważne, żeby o tym pamiętać. No i jest ostatnia rzecz, o której chciałem wam powiedzieć dzisiaj, bo to wszystko, co opowiedziałem, to ja już opisywałem w artykułach, często o tym mówię, ale jest jeszcze jedna kluczowa rzecz, której mi brakowało w tej całej układance. Bo wielu to wszystko robi, ale czegoś im brakuje. Po prostu szczęścia. Wielu najlepszych trafiło w dziesiątkę. Trafiło w dziesiątkę. Mieli szczęście i przede wszystkim mieli dobry timing. Weszli w dobrym momencie z produktem na rynek i w ogóle mają dobry timing, jeżeli chodzi o podejmowanie innych decyzji. Zobaczcie, gotowość rynku. Rynek jest gotowy w tym miejscu. Jeżeli wejdziemy tutaj, to jest za wcześnie, bo ten okres, no to jeżeli dotrwamy, to dotrwamy, ale spalimy mnóstwo budżetu. Niektórzy do, trwają i potrafią dotrzeć do tego momentu po ciężkich bojach, kiedy rynek już jest gotowy na ich produkt. Za późno. Można byłoby wcześniej, nie? Już konkurencji się zrobiło i tak dalej. Więc idealny moment to jest po prostu, kiedy jest gotowy rynek. Powiecie, czemu nie wcześniej? Bo to jest gotowość rynku, ale rynek jeszcze o tym nie wie. Czyli to jest moment, kiedy możemy wejść z czymś na rynek i wzbudzić potrzebę i wtedy rynek to przyjmie. Wiecie, o co chodzi? Idealny czas na wzbudzenie potrzeby. To jest idealny czas na wzbudzenie potrzeby. No i słuchajcie, i to, i to jest droga tak naprawdę do sukcesu, nie? To jest droga do tego, żeby mm, nie myśląc jeszcze o technologii, o marketingu, który wszystko jest ważny, ale jeżeli tego nie mamy, tego nie robimy, to, to za daleko nie zajdziemy. Ja często widziałem sklepy, które były zrobione naprawdę za kilkanaście tysięcy złotych, jakieś nieduże marketingi, bo dobra marka, dobry branding, ale to wszystko funkcjonowało i one dobrze działały. I w, w tym momencie, jeżeli sobie tylko dołożyli, ok, wchodzimy dalej, zatrudniamy lepszych, którzy wiedzą więcej i później technologia, nowa technologia, większy marketing, budżety, to wszystko działa. Dzisiaj ci najlepsi w e-commerce wysyłają dziennie, dziennie kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt, kilkaset tysięcy zamówień. Doszli do, do wspaniałych Do wspaniałej wielkości. Osiem przyziemnych pytań w e-commerce, na które musisz sobie odpowiedzieć, to jest to, co ja powiedziałem tutaj. Jaki masz produkt, jaki masz zespół, czy jesteś zdeterminowany, czy robisz analizy finansowe, czy priorytetyzujesz offline z online, czy automatyzujesz, czy zaczynasz w dobrym momencie, do tego jeszcze odrobinę szczęścia. <clears throat> Ale najlepszych w rozwoju wstrzymuje też kilka kwestii. Ja tu mówię, co najlepszy robią, tak dalej, ale jak rozmawiam z nimi, to oni mi też mówią, kurczę, mogliśmy zrobić coś inaczej, nie? Mamy problem z tym i z tym. I teraz wam powiem, z czym mają problem najczęściej. Dług technologiczny. To już jest ten moment, kiedy przy podejmowaniu decyzji, co kupić, co zrobić, popełniali błędy. I dzisiaj mają dług technologiczny, muszą przechodzić z jakiejś, wiecie, technologii autorsko pisanej przykładowo na inne, które są już bardziej na topie, jakieś cloudowe, nie wiem. No to, to, to są ich rozkminy. Niedostępność produktów. Wielu mogłoby być większych, gdyby miało po prostu większą dostępność. Lepsze kontrakty z dystrybutorami, albo po prostu, żeby tych produktów na rynku było więcej. Pandemia też zamroziła wiele możliwości i też przez to mogli nie rosnąć. Za mały magazyn. Moglibyśmy rosnąć, ale znowu kolejna przeprowadzka. Znowu nam za mało, także nie przyjmiemy towaru, nie mamy fulfillmentu, wszystko robimy wewnętrznie. To są problemy największych. I za mały rynek. W Polsce jesteśmy już top jeden. Moich wielu gości jest top jeden w Polsce, top trzy i nie możemy już rosnąć dalej. I co oni wtedy robią? No, próbują za granicą, wychodzą za granicę. Ale jeżeli nie odrobili lekcji tych, których powiedziałem wcześniej, zespół skalowany, przygotowanie, komunikacja w języku angielskim, kultura organizacyjna, to mogą mieć z tym problem. Słuchajcie, opracowałem sobie taki ostatnio efekt za późno. Robiąc tą prezentację w ogóle, tak zacząłem myśleć, że chciałbym wam powiedzieć, że dużo rzeczy robimy za późno. I ci najlepsi w e-commerce często mówią, że robią coś za późno, ale to w biznesie. I te za późno powoduje nam strasznie wiele problemów w biznesie, moim zdaniem. Przykład. Wyobraźcie sobie, że w waszym biznesie zauważyliście potrzebę zatrudnienia kogoś na, na horyzoncie, czy w e-commerce, czy w agencji. Taka pierwsza myśl, czuję, że kogoś muszę zatrudnić, że nie wyrobimy się tak za rok, za kilka miesięcy i co robicie? No, niektórzy to odkładają, dobra, to wrócę do tego tematu. A co na, w dzisiejszych czasach, kiedy jest rynek pracownika, co trzeba zrobić? A, a to jest w ogóle ostatni moment zatrudnienia. Więc kiedy zaczynamy zatrudniać? Kiedy zaczynamy rekrutować? Od razu, zaraz po tym fakcie rekrutujemy. Nawet jeżeli do tego ostatniego momentu jest dwa lata. I zatrudniamy odpowiednio wcześniej. No i teraz czemu zatrudniamy wcześniej? Nie w tym ostatnim momencie kluczowym, bo musi być też czas na onboarding, tak? I to jest inwestycja. I tego ludzie się często boją. No nie potrzebuję jeszcze, ale już zatrudniam ludzi. Jeżeli jesteśmy pewni swojego biznesu, to musimy to wcześniej robić. Bo jeżeli tego nie zrobimy, to ten czas nie ucieknie. Ten onboarding tak będziemy musieli zrobić. I wtedy będzie problem, bo ten człowiek już był potrzebny, on nie jest jeszcze wdrożony.
Kolejny przykład efektu za późno. Magazyn, o którym wcześniej mówiłem. Idąc tym tempem, obecny magazyn będzie za mały. No i co rob-? A to jest w ogóle ostatni moment, że już nie możemy rosnąć. Bardzo poważny problem. Firma już nie zarabia więcej przez magazyn. Więc decyzja o zwiększeniu powierzchni od razu zapada. Powiększenie magazynu w tym momencie. No i teraz wielu mówi, kurczę, ale no pusta przestrzeń, no płacę za powietrze na półkach, nie? I ludzie tego nie lubią i wiele dużych też popełniało takie błędy. Ale to jest świetny czas na optymalizację procesów. I to też trzeba zrobić, bo jeżeli wyjdziemy znowu na styk, to my tych procesów nie zoptymalizujemy. Ta pusta przestrzeń, owszem, nie będzie, zapełni nam się od razu, ale ta inwestycja i tak nam przyniesie. I to jest strata, bo już moglibyśmy zarabiać więcej, moglibyśmy to zrobić więcej. To oczywiście to są bardzo trudne decyzje, trzeba je podejmować, rozmawiając wewnętrznie dużo, analizując. Moi drodzy, tak sprowadzając ku końcowi, to wszystko z mojej strony. Strony, gdzie możecie mnie spotkać, to jest moja strona marcin rudzik kropka p l i moja druga twarz, czyli brandactive kropka p l, czyli agencja Shopify and eCommerce. Zapraszam serdecznie. Jeżeli słuchacie mojego podcastu albo nie słuchaliście, zapraszam do mojego podcastu, którego można znaleźć na Spotify, na Apple Podcast, na tych wszystkich platformach. Tam również jestem. Dziękuję serdecznie.
Dzięki śliczne.